Siemanko, nie macie pomysłu, co jeść w lesie? Albo jaki posiłek zrobić i z czego zrobić? Zapraszam na film. Pierwszą rośliną, która będzie nam potrzebna, która rośnie praktycznie wszędzie, jest młody podagrycznik. On jest taki w kształcie trójkąta. Nóżkę też ma trójkątną. Z tej strony jest jakby taka bardziej płaska, a z drugiej strony półokrągła. Jest bardzo zdrowe i dobre warzywo. Kolejna z roślin, która nas interesuje, to jest pokrzywa. Bardzo łatwo ją rozpoznać, bo przy dotknięciu kłuje, jest bardzo charakterystyczna. Oczywiście zbieramy takie młodziutkie, jak najmłodsze pokrzywy, bo mają najwięcej witamin i wszystkich soli mineralnych. Zaraz koło pokrzyw rośnie przytulia czeplna. Ona jest bardzo łatwa do rozpoznania, bo wygląda tak, a jak przejdziemy po niej ręką, to a się czepie i tak przytula, czepia i tak przytula do każdego ubrania. Weźmiemy sobie jej też troszeczkę. No i ostatnią rośliną, którą potrzebujemy, jest mniszek lekarski, popularnie zwany mleczem albo dmuchawcem. Tu jest jeszcze taki świeży kwiat, a tu się tak będą robić dmuchawce z niego. No i bierzemy całą roślinę, bo cała nam się przyda do jedzenia. I nie będę Wam opisywał, jaka każda roślina ma wartości odżywcze i czemu jest prozdrowotna, bo nie jestem botanikiem. Ale jest taki pan, nazywa się pan profesor botaniki Łukasz Łuczaj, chyba najlepszy profesor w Polsce. Wkleję link do jego kanału gdzieś tam tutaj na dole w opisie. Warzywa przepłukałem, a mniszek ma, nie wiem czy widać w kamerze, takie mleczko. Zresztą każdy, kto kiedyś mlecza zerwał, to, to widzi, takie mleczko robi się u góry i to mleczko jest bardzo gorzkie. E, dlatego mniszka zostawiam w wodzie na jakąś piętnaście minut, żeby to mleczko wypłynęło, bo one nie jest trujące, ale jest gorzkie. Bez tego mleczka potrawa będzie dużo lepiej smakować.
To już prawie wszystkie składniki, które będziemy dzisiaj dodawać do zupy, ale nie może w lesie zabraknąć kiełbasy. Trochę mięska, białka przyda się.
I niech się ziemniaki i marchewka ugotują na miękko. Zupa nam się już zaczęła gotować. Zanim się dogotują ziemniaki i marchewka, to my w tym czasie pokroimy nasze zioła. Czas na zioła. Bardzo dużo, czym więcej, tym będzie zdrowiej. Sól, bazylia i czerwona papryka. Jeszcze trochę przecieru pomidorowego. I gotujemy maks pięć minutek, żeby wszystkie witaminy nie umarły w tym wrzątku. No i sprawdźmy. O, zupa już jest gotowa. Wygląda to tak. Zaraz się wezmę do jedzenia. Zupa wygląda tak. Spróbujmy, jak smakuje. Ale ciepła. Ciężko ją ugryźć. <clears throat> Czuć delikatną goryczkę. Chyba mniszek za krótko się moczył i całe to jego mleczko nie wypłynęło z nim. Ale zupa jest naprawdę smaczna.